Nowa siedziba Środowiskowego Domu Samopomocy oraz placówki opiekuńczo-wychowawczej Słoneczny Dom przy ulicy Dzierzkowskiej uroczyście otwarta. Tak jak mówiliśmy od początku, budynek służy i będzie służył celom publicznym. Przeznaczyliśmy go na potrzeby osób najsłabszych, a więc najbardziej potrzebujących naszej pomocy, podkreślał prezydent Andrzej Kosztowniak.
Tworzymy zupełnie nową jakość i otwieramy możliwości dla osób najbardziej potrzebujących. Ja jestem w dniu dzisiejszym szczęśliwy i powiedziałbym nawet dumny z tego, co nam się udało osiągnąć w tym przypadku, bo taka formuła była bardzo potrzebna i tak jak mówię, trzeba zawsze pamiętać o tych, którzy z różnych powodów dzisiaj są słabsi od nas.
Gruntowny remont budynku zakończył się latem. Przez kilka tygodni trwała przeprowadzka podopiecznych. Całkowity koszt modernizacji budynku zamyka się kwotą dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Miasto nie finansuje jej jednak samodzielnie. Milion sto tysięcy dołożył do remontu budżet państwa za pośrednictwem wojewody mazowieckiego. Dofinansowanie to było możliwe w związku z nową funkcją budynku związaną ze Środowiskowym Domem Samopomocy. Wojewoda będzie także partycypował w finansowaniu działalności bieżącej Środowiskowego Domu Samopomocy.
Do opiekunów chciałbym się zwrócić dzisiaj o to, żebyście Państwo dalej otwierali swoje serce dla tych, którzy tej pomocy potrzebują. Natomiast wychowankom przede wszystkim życzę tego, żeby w tym domu e, mieli niezapomniane chwile.
Środowiskowy Dom Samopomocy połączy podopiecznych z dwóch placówek przy ulicy Ziętalów i przy ulicy Juliusza. Jest placówką pobytu dziennego dla osób z zaburzeniami psychicznymi. Obecnie ma czterdzieści pięć miejsc, zaś od listopada ich liczba wyniesie pięćdziesiąt. Uczestnicy korzystają z różnych form zajęć grupowych, poradnictwa, treningów umiejętności społecznych, uczestniczą w wycieczkach, imprezach kulturalno-oświatowych. Placówka opiekuńczo-wychowawcza Słoneczny Dom jest zaś całodobowym miejscem zamieszkania dzieci i młodzieży pozbawionych opieki rodzicielskiej, dla których nie znaleziono rodzinnej opieki zastępczej i które wymagają natychmiastowego rozpoczęcia sprawowania opieki i wychowania. Ośrodek łączy zadania socjalizacyjne i interwencyjne. W budynku przy Dzierzkowskiej mieszkać będzie dwudziestu dwóch wychowanków w wieku od czternastu do osiemnastu lat. Nadrzędnym celem przeprowadzki do nowego budynku było stworzenie młodzieży warunków zbliżonych do warunków domowych, w których młodzi ludzie mają szansę opanować niezbędne w życiu dorosłym nawyki i umiejętności. W Radomiu ruszył oficjalnie nowy zakład produkcyjny. Firma Fifor Polska utworzyła przy ulicy Samorządowej zakład produkcyjny słonych przekąsek, w którym zatrudnionych ma być blisko dwieście pięćdziesiąt osób.
Produkcja mnóstwa różnego rodzaju przekąsek. Całkowicie nowy rynek jak dla nas, dla naszego miasta, ale też pamiętajmy o tym, że osoby, które zarządzają tą firmą, Zarządzały tymi największymi firmami w Polsce czy też w Europie. Bardzo szerokie plany na setki osób, a być może i w konsekwencji ponad tysiąc. Ja cieszę się z tego, że najnowsza technologia w zakresie przekąsek jest obecna w naszym mieście i trzymam bardzo mocno kciuki za rozwój.
Kolejna nowa firma otworzona w Radomiu potwierdza to, że jesteśmy miastem przyjaznym dla inwestorów.
Kolejny inwestor zewnętrzny zdecydował się, zagraniczny, ulokować swoją produkcję właśnie, właśnie w Radomiu. Wynika to chyba też z tego, że udało nam się stworzyć dobry klimat dla tych inwestycji. Radom pokazujemy cały czas jako miasto przyjazne inwestorom.
Firma Fifor, której siedziba główna mieści się w Sokołowie koło Warszawy, rozpoczęła pracę nad inwestycją w Radomiu jesienią dwa tysiące trzynastego roku. Dzięki wsparciu, jakie firma otrzymała od lokalnych władz, powstał zakład produkcyjny działający na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Podstrefa Radom. Fifor ściśle współpracuje z Powiatowym Urzędem Pracy, aby zatrudnienie w zakładzie znalazło jak najwięcej osób z okolic zakładu.
To jest firma rodzina, jesteśmy prywatny inwestor, ale jesteśmy na te produkty od lata, początek siedemdziesiątych. My różne kraje, od Ameryki do Grecji, Egipt, Ghana, Rumenia, wszędzie, wszędzie. I wiemy, znamy ten biznes.
Fifor Polska, mimo że jest stosunkowo młodym podmiotem gospodarczym, ze względu na osobę swojego założyciela i dyrektora generalnego, którego dziełem była również firma Star Foods, może pochwalić się wieloletnim doświadczeniem w branży słonych przekąsek. Służby miejskie w Radomiu wprowadziły nowy system bezpośredniego ostrzegania i informowania mieszkańców za pomocą es em esów wysyłanych na telefony komórkowe C S M S. To kolejny krok w kierunku nowoczesnego miasta, a także społeczeństwa obywatelskiego.
Będę zachęcał bardzo mocno do tego, aby z tego systemu korzystać, bo tak jak powiedziałem, będzie to system nie tylko ratunkowy, ale to jest system również informacyjny, który będzie dotykał bardzo wielu obszarów naszego życia. Ja muszę powiedzieć ze swojej strony, jest to system naprawdę przyjazny i mam nadzieję, że jak największa grupa z nas będzie korzystała z tego systemu.
Samorządowy informator S M S to nowoczesny system ostrzegania i powiadamiania o zagrożeniach, niebezpieczeństwach i utrudnieniach w Radomiu oraz informowania o najważniejszych miejskich wydarzeniach kulturalnych, sportowych, rekreacyjnych i innych. System działa w oparciu o es em esy tworzone przez służby miejskie, a adresowane do zainteresowanych mieszkańców Radomia posiadających telefony komórkowe. Przy pomocy C S M S mieszkańcy mogą otrzymywać informacje o zagrożeniach, na przykład wichurach, powodziach, śnieżycach, katastrofach.
Jeżeli już zdarzy się jakaś niekorzystna sytuacja w obrębie tutaj Radomia i będziemy mieli informacje, mieszkańcy, będziemy informować mieszkańców o no, wszelkich zagrożeniach, które Mogą powodować uszczerbek na zdrowiu bądź utratę życia.
Straż Miejska informować będzie między innymi o utrudnieniach w ruchu miejskim.
Straż Miejska będzie wysyłała komunikaty dotyczące nagłych zdarzeń na drogach i w komunikacji miejskiej. Wszystkie awarie drogowe, które będą w mieście, które nasi funkcjonariusze zauważą na bieżąco, będą przekazywane tą drogą właśnie C S M S. Zbliża się zima, dlatego też będziemy informować o tym, że, y, chodniki są zaśnieżone i przypominać oczywiście właścicielom o obowiązku odśnieżania tych chodników.
M Z D I K wysyła komunikaty na przykład o zmianie tras, zawieszeniu kursów, zmiany lokalizacji przystanków.
Pierwsze testy, które przeprowadziliśmy w ostatnim czasie, pokazały bardzo wyraźnie, że jest to bardzo użyteczna, bardzo pożyteczna aplikacja. Przede wszystkim dla mieszkańców, ponieważ mieszkańcy będą mieli w tym momencie możliwość bezpośredniego uzyskania, szybkiego uzyskania informacji o tym, co się dzieje w mieście.
Korzystanie z systemu jest bezpłatne. Użytkownik telefonu ponosi jedynie jednorazowy koszt pobrania i rejestracji aplikacji bądź wysyłania es em esów aktywacyjnych. Koszty te są zależne od operatora sieci komórkowej, w której posiadamy telefon. System umożliwia wybór przez użytkownika zakresu tematycznego otrzymywania informacji. Można też zdecydować, czy chcemy otrzymywać informacje dotyczące tylko określonej części miasta, czy całej aglomeracji.
System S I S M S w zasadzie jest jedynym systemem, który umożliwia komunikację z każdym posiadaczem telefonu komórkowego bądź smartfona. Nie ma żadnego ograniczenia. W zależności od tego, czy użytkownik posiada tradycyjny telefon komórkowy z klawiaturką, czy też smartfon, każdy użytkownik ma możliwość korzystania z systemu.
W przyszłości poprzez system C S M S przeprowadzane będą ankiety skierowane do mieszkańców Radomia oraz wysyłane będą zapytania konsultacyjne. Szczegółowe informacje dotyczące sposobu uruchomienia usługi na telefonie użytkownika znajdziemy na stronie w w w kropka radom kropka p l ukośnik C S M S. trzydzieści jeden osób założyło własną działalność, trzynaście znalazło pracę w formie zatrudnienia subsydiowanego, sześć osób skorzystało ze staży. To wynik projektu realizowanego przez gminę. Nowa szansa aktywizacja zawodowa mieszkańców Radomia pozostających bez zatrudnienia do sześciu miesięcy.
Wzięłyśmy udział w tym projekcie, ponieważ straciłyśmy pracę i dzięki temu projektowi mogłyśmy pozyskać fundusze na otworzenie działalności. Ja otworzyłam mobilne studio wizażu. Jest to zgodne z moim wykształceniem i z tym, co dotychczas robiłam. I dzięki temu mogłam, dzięki tym dotacji, tej dotacji mogłam rozwinąć swoją działalność, mogłam rozwinąć i dać większe, większą ofertę moim klientom.
To już drugi projekt realizowany przez gminę, a aktywizujący osoby bezrobotne. Pierwszy realizowany był w dwa tysiące jedenastym roku.
Mamy nadzieję, że ten efekt, który uzyskamy, nie będzie gorszy, a tak naprawdę liczymy coraz bardziej na to, że Większość z tych firm, znacząca większość, nie tylko sześćdziesiąt procent, ale być może siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent pozostanie na rynku na trwale i, i ci ludzie będą potrafili z jednej strony dawać sobie pracę, ale również innych będą wspierać w tym, aby znajdowali pracę na naszym rynku radomskim.
Jedną z osób biorących udział w pierwszym projekcie była Ewa Podsiadły-Natorska, która dzięki dotacji uruchomiła portal.
Firma nadal działa. Obecnie jest to spółka cywilna, którą prowadzę z moim mężem. Muszę powiedzieć, że to był w zasadzie strzał w dziesiątkę, bo spełniam swoje marzenia, jestem niezależna. Mamy dobre wyniki finansowe, co wiadomo, że ma znaczenie. Mamy stałych klientów, mamy również bieżące różne zlecenia, także wszystko się szczęśliwie dla nas ułożyło.
Celem obecnie realizowanego projektu jest zminimalizowanie bezrobocia wśród mieszkańców naszego miasta poprzez podniesienie swoich kwalifikacji, a następnie założenie własnej działalności gospodarczej oraz znalezienie pracy w formie zatrudnienia subsydiowanego i staży. Początkowo projekt zakładał udzielenie jednorazowej dotacji w wysokości czterdziestu tysięcy złotych na otworzenie własnej działalności gospodarczej oraz wsparcie pomostowe w wysokości tysiąca pięciuset złotych miesięcznie przez okres dwunastu miesięcy dla dwudziestu pięciu osób. Jednakże na skutek znacznych oszczędności udało się wesprzeć dodatkowych sześć osób, które otrzymały jednorazową dotację, wsparcie pomostowe na okres sześciu miesięcy oraz przedłużone wsparcie pomostowe na okres kolejnych sześciu miesięcy.
Jeżeli tylko pojawią się, tak jak mówię, kolejne, kolejne rozdania, kolejne edycje, na pewno wystartujemy. No, mamy to doświadczenie, widać. Widzimy dzisiaj kolejną grupę zadowolonych ludzi, którzy dzięki długotrwałemu szkoleniu zdobyli doświadczenie, wiedzę odpowiednią do tego, żeby tą działalność prowadzić.
Pierwsi pasażerowie już korzystają z radomskich kart miejskich. W tym tygodniu w ręce mieszkańców trafiło kilkaset nowiutkich egzemplarzy. W związku z wieloma pytaniami M Z D I K przypomina, że nie wydaje nowych kart bez zakodowanego biletu okresowego lub bez doładowania elektronicznej portmonetki. Zainteresowanie kartami miejskimi z dnia na dzień jest coraz większe. Każdego tygodnia wnioski o ich wydanie składa w siedzibie oraz punktach firmowych M Z D I K po kilkaset osób. Formularze wniosków zabiera ze sobą do wypełnienia do domu jeszcze więcej pasażerów. Nie są rzadkością sytuacje, gdy o wydanie kart miejskich starają się całe rodziny. Przy odbiorze dochodzi jednak czasem do nieporozumień, bo nie wszyscy pamiętają, że nie jest możliwe wydanie samych kart. Zgodnie z regulaminem przy odbiorze pierwszej karty imiennej trzeba kupić dowolny bilet okresowy lub zasilić elektroniczną portmonetkę kwotą w wysokości co najmniej dwudziestu złotych. Zasada ta nie dotyczy jedynie osób, które mają prawo do przejazdów bezpłatnych. Tym pasażerom M Z D I K zakoduje na karcie imiennej takie uprawnienie. Kart miejskich na okaziciela również nie można otrzymać bez zakodowania biletu lub bez doładowania portmonetki. Karty takie wydawane są po wpłaceniu kaucji w wysokości dziesięciu złotych. Pasażer musi też kupić dowolny bilet okresowy na okaziciela albo zlecić zasilenie elektronicznej portmonetki kwotą nie mniejszą niż dwadzieścia złotych. Więcej informacji o zasadach wydawania i korzystania z kart można znaleźć na stronie w w w kropka m z d i k kropka p l w zakładce Karta Miejska ukośnik Vademecum Karty.
I to wszystko w tym wydaniu magazynu informacyjnego Urzędu Miasta. Zapraszamy Państwa za tydzień.